Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Simsowej. Zepsułaś kran! Naprawiaj. Dobra, zamień. Okej, co tutaj wyprawiasz? Co tutaj się działo? Powiem wam szczerze, że trochę popracowałam nad ich umiejętnościami. Adam dostał awans i teraz ma właśnie drugi poziom umiejętności programowania. Tutaj się nic nie dzieje, no tutaj ten jeden poziom tej umiejętności analizy jej podniosłam. No a Maja się okazała, że lubi ogrodnictwo, więc już tutaj mamy zapewnioną przyszłość młodej damy. Będzie mieszkać na farmie. <laughs> No, także rodzice kiedyś kupią jej dom. Sprzedaj wszystko. Dom albo działkę na farmie. Więc w sumie te... Co? Jaką ciemnością? Jest 6 rano. No w zimę, no w sumie rację, no ale pff, bez przesady. Miałaś tu pokazać na filmie, że ty tutaj ładnie zbierasz to wszystko, a ty odwalasz tutaj jakieś cyrki. No naprawdę? Jak? Dobra, później. <laughs> Czwartek, no ale ty zaraz idziesz do szkoły, no to może powycieraj tutaj, bo jesteś schludna, podobno. A w tym domu jest bajzel. <clears throat> Dobra. To olejem. Zrób kupę w panice. Jezu. Dobra, makaron z serem. Tak, idziesz do pracy. Wszyscy tu idziecie grzecznie do pracy, oczywiście. Skorzystaj. Tutaj w ogóle Maja ma taki pokoik jeszcze, wiecie, taki dla dziecka. Ale spokojnie. To się ogarnie. Ty tak długo śpisz. A ty w sumie masz na późniejszą godzinę, więc spoko. No fajnie, kałuże może wycierać w ciemności, ale tu zbierać już tego nie. Co ty tu Śnieg w ogóle nam stopniał, słuchajcie. Więc jest lipa. Czy ty sprzedasz to w końcu? Musicie zarabiać, no. O, dobra. Alternatywna metoda. Podczas zajęć Maria zdaje sobie sprawę, że uczniowie nie są w stanie pojąć pewnego wyjątkowego, trudnego zagadnienia. Czy tu był przecinek? Nie było, Boże. I czują się sfrustrowani. Tradycyjne metody nauczania ewidentnie się tym razem nie sprawdziły. Maria przypomina sobie o nowej, nieco kontrowersyjnej metodzie, o której niedawno czytała. Czy powinna ją wypróbować?
Maria zdobędzie sławę i zostanie zdegradowana. Maria nie odnotuje żadnych zmian w swoim życiu. Nie, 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 nie chcę sławy, nie chcę być zdegradowana. Jesteśmy normalnym, poczciwym nauczycielem. A ty się w szkole wysikasz, się nie budź tam kupa w panice, co tam wolisz, nie? Chociaż kupa w panice w szkole, tak średnio. Nie wiem, czy ktoś, zadam dziwne, kontrowersyjne może pytanie, czy ktoś nie ma jakichś problemów, żeby się załatwiać w szkole? Bo chyba wszyscy jakoś niezbyt. <laughs> Zależy. Dobra, piesek się dobrze czuje, jest pogodny. I wczoraj, w sensie dzień wcześniej, Maria była z nim na spacerku. Także tak. No, i co ty tutaj masz? To bym zmieniła tylko tą aspirację wędkarz, ale dobra. Tak, granie w gry wideo i programowanie, ale pójdziesz do pracy i będzie git. Dobra, więc tutaj przyspieszę. Wróć, wróć, wróć. Weźmy jej tutaj w końcu, o, zdobywaj przyjaciół. Nauczyciel musi na chwilę wyjść z klasy, by wziąć lekarstwo. Prosi więc klasę, by pod jego nieobecność siedziała cicho i czytała zadaną lekturę, jasne. Czy Maja powinna to zrobić, czy spróbować odrobić inne lekcje, skoro nadarza się okazja? O, a czemu? Aha, <laughs> nie odrabiała lekcji. Nie no, odrabiała wczoraj lekcję. <clears throat> Zestresowany nauczyciel, wziąć lekarstwo. A czemu on bierze lekarstwo w ogóle? Nie no, na chwilę wyjść z klasy, niech czyta lekturę. Maja usiłuje czytać, ale nie może się skupić, bo myśli o tej górze zadanych lekcji. Pod koniec zajęć nawet nie pamięta, co właśnie przeczytała. Ojej, ale on tylko na chwilę wyszedł, no to co no? Naprawdę zdania nie przeczytała. O, mamy coś w śmietniku. <laughs> Jak fajnie to wygląda. Nasz dom odlatuje. Pamiętamy 50 tysięcy. O, to jeszcze trochę zostało śniegu. O, czy Maja powinna zaprosić kolegę ze szkoły w imieniu Dominik? Tak, udało mi się to w końcu kliknąć. Zaprasza Dominika, swojego przyszłego męża. <laughs> Oczywiście, weź resztki. Gdzie jest ten Dominik? To jest on? Boże, chłopiec, zdejmij to. Dominik Handran. Jest. Nie, nie wyślij do domu. Chciałam, żeby było zaproś do domu. No ale dobra. O, pasję może. No nie ma tutaj czegoś. Albo zapytajmy się go o coś. Zainteresowania. O. Rozmawiaj o zainteresowaniach. I chcę wiedzieć, jak on wygląda. Mieliśmy też zmienić Mai tę szafę, nie?
Powinno być zapytaj o coś. Sprawdź, jak się ma Dominik. Dobra, może to już być. Dobra, Maria wróciła. Proszę tu skorzystać. To wywalimy. Nurku po okazję. Zaraz Maję przebierzemy. Nic się, widzowie, nie stresujcie. <clears throat> Ja chyba nawet tutaj nie mam... Tak, nie mam szafy, ale nic się nie stresujcie. O, zaplanuj strój. Mamy jedno lustro, więc spoko. Więc teraz to zrobimy. Weźmy najpierw fryzurę. Spoko ma chyba tą fryzurę. Ona jest <laughs> na zimę. Na lato też jest ta fryzura. What? Co wy gadacie? No ale to nie jest kolczyk. To bym musiała mieć zawsze. Dobra, weźmy coś takiego, takie ładne o upięcie jakieś. No teoretycznie my mamy upięcie. Tutaj ma trochę za krótkie włosy i to by wyglądało dziwnie. O! To jest ładne. Jezu, jak mi się podobają takie warkocze, ja bym chciała takie sobie robić i nie umiem. Cholera jasna. Okej, gdzie jest ta fryzura? A nie, to trzeba to zdjąć. Za krótkie włosy. No, tu jakieś śmieszne. No to też spoko wygląda, nieważne jaka jest uczesana. Ja tam nie lubię żadnych nakryć głowy, jak jakieś mają. Dobra. Ubieramy Maję. Majusie. <laughs> A, codzienne. Ja zawsze sobie robię, wiecie, po kilka, więc sobie zróbmy, o, wylosujmy sobie coś, żeby było szybciej. O, to jest całkiem spoko. Czy to ma takie młodzieżowe, prawda? Ale nie ma jakichś takich młodzieżowych kolorów, więc chodźmy dalej. O, to też jest fajne. To by było bardziej takie na zimę. Dobra, jeszcze się wstrzymajmy z tym. Co to jakiś sweter śmieszny. Dobra, może żeby nie była taka roznegliżowana, nie? O, to jest coś fajnego może. W jakichś ładnych kolorkach. Dobra, i teraz spodnie. No, nawet takie spoko mogą być. Okej, myślałam, że to jakiś jasny jeans będzie. Białe? No, spoko wygląda. I butki.
O, spoko. Druga rzecz, weźmy może jakąś sukienkę. Albo jakiś kombinezon, czy co nam się tam trafi. Nie mam pojęcia. No, ale coś takiego, żeby można było ubrać. O, coś takiego. Czy to jest misio znowu? <laughs> Jaki kolor by to jej pasował do karnacji? Różowy, czerwony. Niebieski taki nie. O. Może być różowa. <clears throat> Tak jak papcie. O, spoko. Kolejna rzecz. Teraz weźmiemy sobie tutaj taką górę jakąś. O, fajne. No ale nie będziemy wszystko iść w różowe, no bo bez przesady. O, zielony, jaki ładny taki kolorek. No. O! Dobra, zostawmy taki kolor, żeby to nie trwało nie wiadomo ile, wiecie. O, coś takiego. I zróbmy sobie jeszcze jedno z tym, z bluzką jakąś. Nie wiedziałam, że taka bluzka jest ładna. Ta czerwona może. Ło, jakie te spodnie. Co tam się nam ciekawego wylosuje? O, fajne były te spodnie. Złote, ładnie to wygląda. A jakie? Aha, nie ma innych. <laughs> Ale czarne. Nie wiem, dziwnie to wygląda. Dalej. Ło, jaka spódnica. <clears throat> O, może takie zwykłe, tylko może trochę ciemniejsze. No, jakieś budki. No, mogą być. I ostatnie zrobię, weźmie tutaj na całe ciało. Może się coś fajnego trafi. O, jaka sukienka fajna. Wow. Uuu, taka zodiakalna. No ładna, ładna. Dobra, zostawmy szarą. Do tego też może jakieś baletki się trafią, albo jakieś czółenka, albo jakieś klapki. O, dobra, ale nie czerwone, może czarne. O, spoko. Dobra, teraz tutaj na całe ciało weźmy jakąś dojechaną kiecę. Uuu!
O, ale się trafiło, słuchajcie, bardzo takie, wiecie, młodzieżowe. Tylko buty to ja bym, o właśnie, nie dała pełne, no bo tak głupio wygląda, jak to jest ten. Dobra, spoko, tutaj może zostać, ale te buty bym zmieniła. Jakieś inne, normalne, nie wiem. O, spoko. Piżamkę, jaką ty masz? No, spoko, masz piżamkę. Może, o, coś takiego. No, ale papcie może. Dawaj papcie. Dobra, imprezowiczka. No tutaj już nam dają długie kiecki, to powinno być odwrotnie. Ale też może będzie jakaś taka, wiecie, młodzieżowa kiecka, krótka. Zobaczmy, może się uda. Nie wiem, że mogłabym ręcznie wybrać, ale <laughs> ja jakoś bardziej lubię tą kostkę. Ostatnio bardzo często ją używam. No i co, będzie coś młodzieżowego, czy nie bardzo? A to w sumie nawet nie jest taka impreza, wiecie, na przykład jakiś ślub czy coś, tylko bym powiedziała bardziej na przykład impreza na basenie, coś takiego. Wow! Jakieś BDSM. O Boże, nie, to do Mai nie pasuje. <laughs> Ale zawsze można wykreować taką, o jaka słodka sukieneczka. Co to było? O, jakie fajne ma na tym. Dobra, wybiorę ręcznie, bo to nie ma sensu. Tutaj co jest? Jakiś koc założony. O, może taką. Żółta, biała, czarna, różowa. Z tymi kokardkami taka średnia jest. O, weźmy to. <clears throat> No i elo. A, dobra, strój jakiś masz. Tutaj, aha, na ciepłą pogodę. Na ciepłą pogodę, słuchajcie. O! Coś takiego i weźmy. Też w jakichś fajnych kolorkach. Czemu ma się ograniczyć do szarego, tak jak większość nastolatków, prawda? Gdzie jest ten ładny kolor? O! Różowy topik. No, mogą być te budki. No i teraz, słuchajcie, gdzie była ta, co mi się podobała, ta kurteczka, tak bez rękawnik. O, to bym jej dała. Jezu, tutaj tego nie ma. Ale jest ta kurtka, która mi się podoba. Czekajcie, no nie, to był bezrękawnik. On powinien tutaj być normalnie.
O, to no ładna kurteczka z tymi złotymi zamkami. O, ta też ma złote zameczki. Takie bogate. Ja mam taką kurtałkę ze złotymi zamkami. Wcale nie była droga. Tam chyba stówę kosztowała na przecenie. <laughs> Czy nawet 80 zł? O, białe gatki, niech będzie. Dobra, takie buty git. <clears throat> Mama jak ma tutaj? O, mama jest taka trochę... Aha, ty tu nie masz nic. Aha, bo ja im nie zmieniałam. O Jezu, dobra, to ja to zmienię sobie po... No nie ma sensu, żeby dzisiaj tego robić, prawda? Dobra, no mamuśka <laughs> tutaj nieźle wygląda. By się okazało, jakby było jakieś wesele czy coś i ona by wyszła w tym różowym. Wiecie, tutaj taka szara myszka w sweterku, nauczycielka, a tutaj jakieś znowu bydysymy. Masakra. Ej, bo odcinek miał być do 15 minut, ja już zapomniałam. Dawno nie nagrywałam tych Simsów i zapomniałam o tym. Ale dobra, szybciutko, szybciutko. Ale coś się dzieje, prawda? Nie ma tak, że cały czas tylko rozgrywka, tylko coś tutaj ten. Ja na pewno... A, Maria tutaj <laughs> nurkuje. A na pewno tutaj się postaram, żeby jej zmienić te ubrania jakoś. Aha, ojciec jest w pracy, a chciałabym, żeby odetkał kibel. Właśnie, mamy jakieś <clears throat> zadanie, bo dawno tego nie było. Czekajcie, bo muszę sobie kichnąć. Kichnę? Czy nie? Chyba nie kichnę. <clears throat> Życie... Och, ty. No, a gdzie jest to drugie? Aha, bo muszę szybko. Aspiracje to długoterminowe cele, do których dążą simowie. Po ich osiągnięciu otrzymują oni punkty satysfakcji, które można wydać w sklepie z nagrodami. <clears throat> No ale mi się nie uda aspiracji życiowej tak szybko zrobić. <clears throat> Dobra. Weźmy jeszcze tutaj, bo oni grzebali w śmietniku oczywiście poza odcinkiem. O, tutaj 10. Komoda jakaś. <clears throat> Blat. Dwukrzak. I imbryk. Imbryk, czyli co? Może robić herbatę? Może weźmy? Weźmy to. Mamy tutaj miejsce na to. Tak, dobra. Weźmy sobie. Zmieniłabym kolor. Zobaczymy, co to jest. Jak będzie jakieś dziadostwo, to <laughs> się sprzeda. Mamy 5000, słuchajcie. 10 tysięcy coraz bliżej. <clears throat> I ja właśnie nie wiem, czy tutaj... Jaki domek? Na pewno coś poszukam w galerii. Dobra. Co tutaj twój kolega robi? Rozmawiaj o zimnej Zapytaj o zawód. A on jest nastolatkiem, ale ciekawe, może ma jakąś robotę taką dodatkową. Znowu przy tych schodach będziecie gadać. Ja bym chciała, żeby on zdjął to. Ja <laughs> chcę zobaczyć, jak on wygląda. A czy ja mogę go zobaczyć tutaj? Nie. Jezu, teraz ta gęba jest. Maja dowiedziała się, że Dominik pracuje jako uczeń liceum w miejscu o nazwie liceum Copperdale. A, widzicie? Normalnie Copperdale to jest nowa ta. Jak kupujemy licealne lata. Nowa miejscówka. <clears throat> Czemu się kłócicie? Nawijaj o dorastaniu. Yes! Czy on zmienił tutaj minę? Czy mi się wydaje? O, a tatuś teraz do której pracuje? Bo tak 18 jego nie ma. O to do 19. 9 godzin. Mam nadzieję, że mu się to będzie opłacać. O, tu, tu, tu! Cześć! Zapomniałam o tobie. Jaki śmieszny. Jaki śmieszny. Masz swoje legowisko, czemu śpisz na ziemi? <clears throat> Wrzuć zwierzaka. No nie, będzie zdjęcie <laughs> jakiejś ściany. Dobra. Niech on sobie tutaj śpiulka. Może ty właśnie gry wideo. Dobrze, że on ma to jako praca domowa. Przyjemne z pożytecznym. Dobra, graj w coś tam. A ty jesteś głodna, okej. Nie wiem, czy Maja odrabiała lekcję, ale czy to jest ważne? Zaraz się dzień kończy, także spoko. O, może byś tutaj coś... O, wyrzucę zepsute jedzenie. Niech ona coś przyrządzi. O, fasolkę po bretońsku. Spoko. A skąd żeś ty to wyczasła? Ty to jadłaś? Weź szybki prysznic. Aha, on tutaj... Jeszcze odetkasz ten kibel. Niech chociaż do 50 będzie. O, dobra. <clears throat> Wypoleruj. Aha, myślałam, że... No dobra, też możesz wypolerować. O, tutaj jest. Weź porcję. Co jeszcze potrzebujesz? Skorzystaj. Okej. Co w pracy? Wstyd? A coś ty tam odwalił? Ona też tutaj potrzebuje się umyć. <clears throat> Nie wiem, on chyba teraz wejdzie pod prysznic, tak mi się wydaje.
Albo i nie. Albo później. A nie, on nie potrzebuje prysznica. Dobra. Okej. No to byś jeszcze oceniła prace domowe. Bo czemu by nie? Nie jest jeszcze taka tragedia tutaj u niej. Mogłaby też nawet poczytać trochę o tej analizie, bo ona tego potrzebuje do awansu. No. Już może mieć awans. Także no, niech ona się tutaj stara. Aha, on poszedł spać, dobra. Pieseł jeszcze chce. Siusiu. Gdzie to jest? O, poproś o załatwienie się. On wtedy wychodzi na dwór i się załatwia, także ten. To ty jeszcze to czytaj. Może ci się uda. Jezu. O właśnie, myślałam, że właśnie śnieg pada i pada, dobra. Tak, tu zrobił siusiu i zrobił kubkę. No, trudno, no. O, ewolucja! Spoko. Ewolucja. Wszystkie? Wow. To bardzo dobry wynik. Tylko że to chyba wszystko idzie na konto Marii. <laughs> A nie Mai, ale dobra. No i co, udało ci się ten drugi poziom? Nie, kurczę, no fajnie jakbyś ty miała ten awans, dziewczyno. Ale dobra, no za długo trwa ten odcinek. Idź spać. <clears throat> Dobra, a ja dziękuję. Ja kończę, bo już nie mogę. Słyszycie, że co chwilę chrząkam. Także, o nie, ktoś zepsuł kibel. A, zamień, dobra. Tak, to dzięki wielkie za obejrzenie. A, tu kawa jest, dobra. Tego odcinka. Do następnego. Trzymajcie się i paputki.